Halo?
Dobry wieczór. Ja tutaj zobaczyłem y, całą dobowę, y, całą dobową naprawa protez.
Tak?
Y, mam y, problem taki mały. Byłem z moją dziewczyną. Przepraszam, że ja ceplenię, bo ja chcę pani powiedzieć, co się stało. Y, wybili mi cztery zęby. Czy jest możliwość, żeby to jakoś naprawić? I ile?
Zęby z czego?
Y, z protezy, bo ja mam protezę.
Z protezy?
Tak, tak, bo, wybi- bo byłem na imprezie, wie pani, i dostałem pałką teleskopową, wy, wybili mi cztery zęby.
Mhm.
I mam taki problem, że właśnie no nie, nie ma takiego pogotowia, żeby je teraz nagle wstawić. I ja mam pytanie, jakbym przyjechał do państwa, ile by mnie to kosztowało?
Yy, cztery zęby to aż.
Cztery zęby, to tutaj te z przodu.
Proszę pana, wydaje mi się, że ta, ta naprawa to się panu nie opłaca, bo to jest wysoki koszt przy takiej dużej naprawie. To lepiej tu w ciągu dnia przyjechać, będzie znacznie tańsze.
A proszę pani, ale ja potrzebuję teraz, bo moja dziewczyna nie wie i wie pani, tak wstyd będzie bez zębów do niej podejść.
Mhm. Yy, trzysta złotych.
trzysta złotych będzie, tak? Za jednego zęba?
Nie, za wszystkie razem.
To wszystkie, trzysta złotych.
Tylko ja nie wiem, jak to wygląda. Yy, natomiast ja bym...
Wyjebane zęby tam jak popek.
Yy... Halo, halo?
Halo.
Nie usłyszałam?
No nie widziała pani, jak ktoś ma wybite zęby? No mam jedynki z przodu wywalone w ogóle.
Panie, proszę pana, jeżeli zęby są y, odłamane z protezy, to nie wiadomo, w jaki sposób są odłamane. I w tym momencie y, trudno powiedzieć, czy to się na pewno, y, tak, ja nie, nie widząc tego, nie potrafię powiedzieć, czy to się jednoznacznie da naprawić, czy nie.
Halo, proszę pani, bo tutaj ja koledze zabrałem, bo on nie potrafi się wypowiedzieć. Ja myślę, że to nie ma sensu tam nic robić z tym, nie? No bo to się nie opłaca, tak szczerze. Czy się opłaca?
Pierdolisz, jak ja nie będę całował moją dziewczynę,
Cicho, cicho, nie.
Proszę pana, proszę pana, moim zdaniem lepiej się umówić na y, normalnie na, na jutro rano na przykład, bo to będzie znacznie tańsze przede wszystkim, taka
kurwa.
Wie...
naprawa.
Aha, wie pani, ja myślę, że lepszym rozwiązaniem by było po prostu, jak nie ma czterech, wziąć, kolega się nastawi, wypierdolę mu kopa i nie ma wszystkich zębów.
Kurwo, ty kurwo, żebym ja tobie nie wypierdolił kopa. Co ty pierdolisz za farmazony, jaki z ciebie kolega jest.
Wie pan co, to już panowie się tam między sobą ustalcie, kto komu wypierdoli kopa. Natomiast y, y, ja zapraszam rano, bo ta dzisiaj ta, ta naprawa to, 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 to będzie y, i kosztowna, i...
Ale proszę pani, ja pier-
Ty, a kawkę walniemy z rana?
Nie, nie słyszę? Jeszcze raz?
Kawki, kawki się napijemy z rana, czy nie?
No ja akurat kawy nie piję w ogóle.
to herbaty.
To rogala z masłem przyniosę.
No to proszę dzwonić rano. To zobaczymy.
Dobra, dobra.
No, no, już.
Dobranoc.
To dobranoc, przepraszamy za kłopot.
<laughs>
Ja pierdolę.